Przyjdź, Duch Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Wydarzyło się kiedyś w Charkowie w jednej parafii, że jedna z parafianek mieszkała samotnie i umarła. I o śmierci dowiedziano się dopiero, kiedy jej ciało zaczęło się rozkładać i śmierdzieć, i sąsiedzi zawiadomili milicję. Kiedy ksiądz Witali dowiedział się o tym, że jedna z jego parafianek umarła tak, że nikt o tym nawet nie wiedział, postanowił zapobiec kolejnym takim zdarzeniom, więc zebrał kobiety, te, które najczęściej były same, mieszkały same, i kazał się podobierać po dwie, po trzy i nakazał im, żeby każdego ranka dzwoniły do siebie, żeby pytały, co u ciebie słychać, jak, jak minęła noc, jak się masz. W ten sposób chciał zaradzić tej wielkiej chorobie naszego czasu, samotności. I myślę, że mu się to bardzo udało, taki pomysł, który niewiele, bardzo niewiele kosztuje, a który nawet jeżeli nie ma zagrożenia życia, czasami ratuje psychikę, ratuje nastrój, ratuje też poczucie jedności, braterstwa. To bardzo chrześcijańskie uczucie. Dzisiaj jest taka potrzeba chwili. Telefonowałem do chorych na COVID, na koronawirusa. Niestety wielu z moich znajomych, przyjaciół zachorowało na to. I wy też z pewnością słyszycie, że coraz więcej jest takich, których znacie, którzy, że to nie jest coś, co jest gdzieś daleko za granicą, ale co jest gdzieś za progiem naszego domu. I nie możemy bagatelizować zagrożenia. Ci, którzy przechorowali już, to inaczej śpiewają, inaczej mówią. Mówią, my też żeśmy sobie z tego nie zdawali sprawy, a kiedy chorowali, to czasami ocierali się nawet i o śmierć. Bardzo ciężko to niektórzy znosili. Niektórzy bardzo prosto, ale niektórzy bardzo, bardzo ciężko.
Widzicie, wystarczy nam kłótni i sporów. Są w ojczyźnie rachunki krzywd. Są. Są i w Kościele rzeczy, których nie rozumiemy, których, z którymi się nie zgadzamy. Ale dziś to nie od tych sporów będzie zależała nasza przyszłość, ale od tego, czy weźmiemy sobie do serca słowa Jezusa Chrystusa, który powiedział, który powie nam kiedyś: byłem głodny, a daliście mi jeść, byłem spragniony, a daliście mi pić, byłem chory, a zatroszczyliście się o mnie, byłem samotny, a zadzwoniliście do mnie. Oczywiście tego ostatniego zdania nie ma w Ewangelii, ale tak ono może też wyglądać. Czy pamiętamy o tych, którzy może teraz siedzą gdzieś zamknięci, nie wychodzą, boją się, a telefon milczy. Dziś zamiast przeglądać kolejny raz te same statystyki, te same wiadomości, może tylko w innym, w innej kolejności podane, może jest czas, żeby zatelefonować do kogoś, kto jest teraz w potrzebie i chce usłyszeć, który czeka na to słowo, co u ciebie słychać? Czy nie potrzebujesz czegoś? Potrzebujesz jakiejś pomocy? Może potrzeba wziąć i zrobić zakupy, może trzeba przynieść kubek gorącej zupy, bo ta osoba na przykład już nie może się ruszyć. Niestety wiele osób też izoluje się i nawet najbliżsi nie wiedzą, że chorują. Tak też jest, to wiem też. I, i też nie, te osoby niech się nie kryją. Wiele osób właśnie z, też z naszego zawierzenia już zetknęło się z tym bezpośrednio czy pośrednio i mówią mi o tym. Wiecie, dzisiaj trzeba wyjść do tych trendowatych naszego czasu, bo wielu przez to, że właśnie zachorowało, zostało jakby odseparowanych, bo ludzie boją się przyjść. Nawet ksiądz się czasami boi przyjść. A czasami trzeba właśnie może i wezwać księdza do umierających. Może czasami to być bardzo trudne, ale tak czy inaczej, każdy z nas może wykazać właśnie to minimum, minimum pomocy, czyli zainteresowanie, czyli tą nawet deklarację, będę się za Ciebie modlić, będę i pamiętam o Tobie. To bardzo, bardzo dużo znaczy. Kiedy człowiek jest samotny, kiedy jest w potrzebie, to bardzo dużo znaczy. I tak nawet możemy pozyskać naszych wrogów. Kiedy będziemy dobrze czynić nawet tym, którzy wcześniej źle nam życzyli, którzy byli nam złowrodzy. Właśnie to jest ten moment, kiedy wyciągając rękę do naszego wroga, możemy przemienić całe te relacje.
Tak jak było to w przypowieści o miłosiernym Samarytaninie, który nie był wrogo nastawiony do Żydów, a jednak przez tę pomoc zmienił jakby całkiem, całkowicie patrzenie na, na, te, na ten drugi naród, na tą drugą, drugą stronę. Wiecie, ja kiedyś byłem w Charkowie i odwiedziłem jedną rodzinę, która była w szpitalu i potem już po latach, nawet teraz, kiedy, kiedy się spotykamy, to oni nie, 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 nie wspominają tego, czy ja tam kazania mówiłem, czy ja tam jakieś tam yy, ważne rzeczy w parafii zrobiłem, ale wspominają tylko to, że kiedy byli chorzy, to odwiedziłem ich w szpitalu. To dla nich jest najważniejsze. Wszystko inne się nie liczy, ale to sobie zapamiętali najbardziej. Właśnie ten gest. Otóż ten sam ojciec Witalik z Charkowa, misjonarz, należący do braci świętego Wincentego a Paulo. Kiedyś było takie zdarzenie, że ja generalnie jestem człowiekiem takim pogodnym, radosnym, ale jak każdy człowiek mam w swoim życiu też jakieś takie chwile smutne. No i ksiądz Witalik kiedyś na spotkaniu takim dekanalnym zauważył, że ja jestem smutny. I potem rozjechaliśmy się i wieczorem słyszę, telefon dzwoni. Ksiądz Witalik mówi: Krzysztof, co u ciebie słychać? Przyjeżdżam do ciebie na kawę. I przyjechał wieczorem, kawał kilometrów zrobił i wiedziałem, że on przyjechał tylko dlatego, że zobaczył, że ja jestem smutny. I chociaż w tym momencie tak naprawdę nie potrzebowałem tej pomocy, bo nie było to nic jakoś tam trudnego dla mnie, ale ten gest, ja pamiętam do tej pory i zawsze go wspominam i podaję jako przykład właśnie tej braterskiej troski. Co u ciebie słychać? Jak żyjesz? Czy ci czegoś nie potrzeba? Dlatego was też serce zachęcam do tego, aby nawet jeżeli żeśmy do kogoś dawno nie dzwonili, żeby zatelefonować i zapytać, jak ty to przeżywasz ten czas. Może ktoś nie jest chory, ale boi się, zwyczajnie potrzebuje się wygadać, wygadać, że, że się po prostu boi. I usłyszeć to słowo, wszystko będzie dobrze, jakoś, jakoś sobie z Bożą pomocą damy radę. Jezus Chrystus czeka na nas, na nasze ręce, na nasze nogi, na nasze, na nasze usta, na nasze uszy, bo chce się nimi posłużyć. On chce zatelefonować z twojego telefonu i posłużyć się twoimi ustami. I na to z serca was błogosławię.
Pan z wami. Niech was strzeże i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.